Obudził nas ciepły pustynny wiatr. Z hotelu mieszczącego się w samym sercu Buchary wyruszamy zwiedzać miasto. Ta duża konstrukcja z wieloma kopułami ma kwadratowy plan. Bazar ten został stworzony przez Abdullahana Tima i nazwany na jego cześć. Budowa jest tak przemyślana, że w upalne letnie dni zawsze tam panuje orzeźwiające chłodne powietrze. Bazar został zbudowany w 1577 roku i był ważnym przystankiem jedwabnego szlaku. Można sobie wyobrazić, jak wspaniale musieli się czuć przybysze. Po długiej podróży pod kopułami tego niezwykłego miejsca mogli wreszcie odpocząć. Labi House, czyli nad stawem, to nazwa obszaru, na którym znajduje się basen. Akwen w mieście kiedyś był głównym źródłem wody. Z powodu licznych zakażeń w latach 20. i 30. XX wieku postanowiono je zasypywać. Prezentowany zbiornik jest jednym z nielicznych, który przetrwał do czasów dzisiejszych. Dookoła stawu znajduje się przepiękny kompleks budynków XVI i XVII wieku, które od powstania nie uległy znacznym zmianom. Hodża Nasreddin jest to postać legendarnego mędrca i filozofa, bohatera niezliczonych opowiadań. Jest znany na Bliskim Wschodzie i Bałkanach od XIII wieku. W figurze dostrzegamy uderzające podobieństwo do polityka Antoniego Macierewicza. Zachwyciliśmy się kompleksem Poi-Kalan, jednym z najbardziej charakterystycznych miejsc w Bucharze. Plac otoczony jest medresami i meczetem oraz minaretem Kalan, co znaczy dosłownie wielki. Robi ogromne wrażenie. Widać go z daleka. Słup jest wysoki na 47 metrów. W XIII wieku, rujnując miasto Czyngis-chan, tak się zachwycił budowlą, że pozostawił ją stojącą. Słup w czasie wojny używany był do wypatrywania wroga. Nazywany jest też wieżą śmierci, gdyż służył do wykonywania wyroku śmierci poprzez zrzucenie skazańca z jej góry. W nocy był latarnią pustyni, na czubku paliły się olejne pochodnie. Światło wskazywało drogę kupcom udającym się do Buchary. Opuszczając plac, przechodzimy koło kolejnego minaretu. Z wyglądu przypomina słynny wielki minaret Kalan, ale jest mniejszy. Robi na nas też wielkie wrażenie. Należy on do meczetu i służy do nawoływania wiernych na modlitwę.
Postanowiliśmy zwiedzić galerię fotografii, ale niestety mamy pecha. Dzisiaj jest zamknięta. Może w innym dniu będziemy mieli więcej szczęścia? Wędrując po mieście, na uboczu odkryliśmy włoską restaurację. W przeciwieństwie do Taszkentu, większość lokali jest uzbeckich. Jedzenie było bardzo smaczne. W miejscach oddalonych od centrum można doświadczyć prawdziwego życia mieszkańców Buchary. Lubimy wchodzić w takie miejsca, które są na uboczu. Panuje tu spokój. Patrząc na mury opuszczonych, zniszczonych budynków, można sobie wyobrazić, jak wyglądało tu kiedyś życie. Zwiedzamy Stare Miasto. Jest pięknie. Na każdej wąskiej ulicy zabytek. A tu dom radzieckiego bohatera z II wojny światowej.
W tym domu mieszkał bohater Związku Radzieckiego.
Domu już niestety nie ma, ale tabliczka pozostała. Po jego stanie wnioskujemy, że od lat stoi pusty. W Bucharze zabytki są wszędzie. Jesteśmy otoczeni nimi z każdych stron. Czor Minor, w tłumaczeniu cztery minarety. Medresa była szkołą z bogatą biblioteką. Funkcjonowała do czasów sowieckich. Komunistyczne władze przekształciły obiekt na mieszkania. W latach 50. rozebrano część medresy i meczet w celu pozyskania cegieł i materiałów budowlanych. Do dzisiaj zachował się niewielki fragment północnej części. W języku perskim nazwa oznacza cztery minarety. Wieże budynku to nie minarety. W jednej z nich jest klatka schodowa, a pozostałe spełniają funkcję magazynu. Kopuły pokryte są turkusowymi płytkami ceramicznymi. Każda z wież przedstawia różne motywy. Tym razem poszliśmy do uzbeckiej restauracji. Spróbowaliśmy tradycyjny uzbecki makaron o nazwie lagman. Cappuccino bucharskie było lepsze niż we Włoszech. Twierdza Ark. Wewnątrz znajdowało się miasto. Dawna rezydencja władców Buchary. W latach 20. XX wieku twierdza została zniszczona przez radzieckie lotnictwo. Do czasów obecnych ocalało tylko 20% budowli. Obecnie wewnątrz murów jest muzeum przedstawiające historię kamiennego ogrodzenia.
Austriacki podróżnik Gustav Chris uważał, że Bucharę przed totalnym podporządkowaniem się carskiej Rosji ratowały mury obronne, którymi było otoczone miasto, ale też była inna strona medalu. Ogrodzenie uciskało miasto. Ludność z zewnątrz nie mogła napływać, a przyrost naturalny musiał być kontrolowany. Jeżeli był za duży, to ktoś musiał opuścić miasto i szukać sobie życia poza obrębem murów. Robi się późno. Powoli udajemy się z powrotem do hotelu. Ciekawe, jakie przygody będą czekać na nas w następnym dniu. Po drodze spotkaliśmy starą radziecką Wołgę. Czy nie jest ona piękna? Jak zwykle nie mamy planu zwiedzania. Ciekawe, dokąd zaprowadzą nas nasze nogi. Krążymy w pobliżu słynnego Wielkiego Bazaru. Tutaj można kupić prawie wszystko. Dywany, aksamity, jedwabne wyroby, wisiory, bransoletki, stare księgi i niezliczoną ilość staroci. Opuszczamy bazar, po drodze podziwiamy niezwykłe budowle. Słońce przypomina nam to z filmów, na których akcja dzieje się na pustyni. W bucharskiej scenerii wygląda wyjątkowo. Jest marzec, a żar leje się z nieba. Stare miasto oddycha historią zapisaną w murach. Każde miejsce jest tajemnicze. Ulice i rynek zwykle tętnią życiem. Dziś jest poniedziałek, dlatego rytm miasta jest inny, spokojniejszy. Orientalne stragany rozbrzmiewają melodią wschodu. Barwnymi tkaninami i niepowtarzalnym zapachem przypraw. Wabią turystów. Chodząc po mieście warto mieć przy sobie suchą karmę dla zwierząt. W wielu miejscach można spotkać bezpańskie koty i psy, które są bardzo łagodne i urocze, a za podarunek podziękują nam mruczeniem. Kunszt architektoniczny cieszy oczy. Wielobarwna mozaika jest niezwykle piękna. Buchara jest pełna harmonii. Ulice zachwycają swoim urokiem. Przeszłość jest tu obecna na każdym kroku.
Jedna ze starych ulic zaprowadziła nas do hotelu. Właścicielem obiektu okazał się kolega Stefanii z uczelni artystycznej z Taszkentu. Mir Shalif wywodzi się z rodziny artystów. W obiekcie jest też galeria. Można zakupić obrazy właściciela i jego rodziny oraz znanych uzbeckich artystów. Hotel Miniatura. Nazwa nawiązuje do miniaturowego malarstwa, znanego i cenionego w Azji.
Assalomu alaykum, xush kelibsizlar Buxoroga, kelinglar, xursand bo'lamiz.
Zapraszam do Buchary. Będzie nam bardzo miło Was gościć. Gospodarz oprowadził nas po pięknym hotelu. Każdy kąt ma swój niepowtarzalny styl. Wnętrza zostały zaprojektowane przez natchnionego artystę, właściciela obiektu. Każdy pokój i łazienka to dzieło sztuki, nawiązujące do stylu architektury islamskiej. Wszędzie wiszą obrazy. Zobaczcie sami, jak tu jest pięknie.
Ого, это уже дворец. <laughs>
Na koniec pokazał fotografię i powiedział, że gościł bardzo miłego gościa, ambasadora Polski. Naprzeciwko hotelu odwiedziliśmy sklep z pięknymi, ręcznie robionymi bucharskimi czapanami. Po zakupach udaliśmy się kolejny raz do galerii fotografii. Miejsce to poprzedniego dnia było zamknięte. Dzisiaj mamy więcej szczęścia. Galeria jest otwarta. Zachwycaliśmy się fotografiami, starymi kamerami i projektorami. Znaleźliśmy też polski akcent, powiększalnik Krokus. Właściciel galerii, fotograf, powiedział nam, że jest to bardzo dobry sprzęt, co nas bardzo ucieszyło. W Uzbekistanie nieraz słyszeliśmy pochwały dotyczące polskich produktów. Fotografie bardzo nam się spodobały, więc jedno zdjęcie postanowiliśmy zabrać ze sobą do Polski. Oczywiście za nie płacąc. Z galerii wychodzimy na plac. Buchara w przeciwieństwie do turkusowej Samarkandy jest w barwach piasku pustyni. Jesteśmy zachwyceni tym miastem, ciekawą architekturą, niezwykłymi starymi budynkami. Udaliśmy się trochę poza główny szlak turystyczny, aby poznać autentyczne miasto i zobaczyć, jak żyją tu ludzie.
Odkryliśmy dom Chodżajewa, bucharskiego bogacza, który pomógł bolszewikom w obaleniu ostatniego emira Alima Chana. Za zasługi został mianowany prezydentem Ludowej Republiki Buchary. Niestety jego radość nie trwała zbyt długo. Padł ofiarą stalinowskich czystek. Jego piękny, bogaty dom w 1925 roku przeszedł na skarb państwa i został przekształcony w szkołę. Obecnie wewnątrz budynku znajduje się muzeum. W latach 60. XIX wieku Chanat Bucharski poniósł trzy klęski z Rosjanami. 30 czerwca 1868 roku został podpisany traktat pokojowy. Emir pozostał przy władzy, ale wszystkie decyzje musiał konsultować z Rosjanami. Udaliśmy się do Kaganu, niedaleko stacji kolejowej Buchara. Kiedy Rosjanie budowali w XIX wieku połączenie kolejowe, emir Buchary, widząc zagrożenie w żelaznych pojazdach, poprosił okupanta, aby nie wprowadzać pociągów do centrum miasta. Żądanie emira zostało spełnione. Dworzec Buchara znajduje się 16 km od Starego Miasta. XIX-wieczny pałac emira Buchary zrobił na nas wrażenie. Został zaprojektowany przez słynnego rosyjskiego architekta Benoit w stylu eklektycznym. W budowli można się doszukać motywów islamskich z elementami baroku. Jedna z legend mówi, że pałac został zbudowany przez emira, aby gościć w nim cara Mikołaja II. Niestety car nigdy nie przyjechał do Buchary. W XIX wieku emira odwiedził polski topograf, etnograf Bronisław Grąbczewski. Prosił władcę Buchary o pozwolenie na przeprowadzenie badań naukowych na terenie podległych Emiratowi Bucharskiemu. Tak zapamiętał spotkanie. Emir, wysoki, przystojny, 40-letni mężczyzna, trochę zbyt otyły, z cerą matowej białości, ze ślicznymi czarnymi oczyma i czarną brodą, zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Na zapytanie Polaka emir wyraził zgodę na badania, mówiąc: musi pan bardzo kochać naukę, jeżeli narażasz się dla niej na takie niebezpieczeństwo. Grasują tam bandy zbójeckie. Śmierć może być najmniejszym z nieszczęść, jakie mogą tam pana spotkać. Po obaleniu rosyjskiego caratu w 1917 roku Emirat Bucharski odzyskał władzę. Niestety radość emira trwała dość krótko. W 1920 roku, po ciężkich walkach z bolszewikami, Amir Khan został obalony. Aby ratować swoje życie, zbiegł do Afganistanu. Prawnuczka byłego emira, która obecnie mieszka w Stanach Zjednoczonych, powiedziała, że dokładnie nie wiadomo, ile emir miał żon. Po utracie władzy jego podwładni bardzo mu współczuli i ofiarowali to, co mieli najcenniejsze – swoje córki.
Przez komunistów obiekt został przekształcony w Dom Kultury Kolejarza. Ptasi ożywiony jazgot komponuje się z odgłosami miasta. Dla nas to piękna muzyka. Bardzo nam się podoba. Posłuchajcie. Pełni wrażeń zgłodnieliśmy i udaliśmy się do restauracji, w której można się poczuć jak w muzeum. Dla artystów Buchara jest z pewnością źródłem inspiracji. W nocy miasto również zachwyca. Każdego wieczoru stare mury stają się tłem dla spektaklu cieni. Wygląda to niesamowicie. Każdy może być świadkiem ulicznej improwizacji. Życie miasta dosłownie odbija się na ścianach i pobudza wyobraźnię. W tym otoczeniu podsumowaliśmy nasz udany i pełen wrażeń dzień. W tym dniu postanowiliśmy przejść się do parku, gdzie można zobaczyć mauzoleum Samanidów. Po drodze mijamy stanowiska z starociami. W VIII wieku z tych terenów zostali wypędzeni Arabowie, a miasto przeszło w ręce irańskiej dynastii Samanidów. Za ich panowania Buchara przemieniła się w bardzo ważne centrum naukowe i kulturowe. W ich czasach tworzył słynny poeta Rudaki. Wieszcz uważany jest za poetę narodowego Tadżykistanu oraz znany medyk i filozof Awicenna. Wąskie uliczki zaprowadziły nas do parku, w którym znajduje się mauzoleum. Budowla jest z IX wieku. Przez architektów została okrzyknięta arcydziełem. Ceglany mur budowli jest niepowtarzalny. Wychodzimy z parku i gubimy się w wąskich bucharskich uliczkach. Jesteśmy na uboczu. Tutaj turyści raczej nie zapuszczają się. Czas płynie tu inaczej. Panuje spokój i cisza. Czasami z budynków dochodzą do nas czyjeś rozmowy. Lubimy podglądać życie mieszkańców Buchary. Poczuliśmy niezwykły zapach unoszący się w powietrzu. Poszliśmy za nim. Zaprowadził nas do piekarni. Piekarz ucieszył się na nasz widok i pokazał nam, w jaki sposób wytwarzany jest tradycyjny uzbecki chleb.
Uformowane ciasto przyklejane jest do rozgrzanych cegieł wnętrza pieca. Po kilku minutach placek zmienia się w doskonale wypieczone, bardzo smaczne pieczywo. Szkoda, że nie możecie poczuć niezwykłego zapachu bucharskiej piekarni. Opuszczamy piekarnię i idziemy dalej wąskimi uliczkami. Coraz bardziej oddalamy się od centrum. Na ulicy zaczepił nas starszy mężczyzna i zaprosił do starej, zrujnowanej medresy. Stary budynek, choć zrujnowany, nadal zachwyca. W środku miał dywany, porcelanę i pamiątki z poprzedniego ustroju. Czapany i stare fotografie. Weszliśmy na dach budowli. Patrząc na stan obiektu, trzeba przyznać, że było to dosyć ryzykowne, ale warte. Dla ładnego widoku na miasto z góry.
Jestem na dachu, trochę tu wysoko. Trochę strach, wieje. Ale piękny widok. Zobaczcie sami.
Nasza bucharska przygoda powoli dobiega końca. Niezwykła sceneria zespołu architektonicznego o nazwie Poi Kalan, co oznacza dosłownie u stóp wielkiego. W tym wyjątkowym miejscu można się poczuć jak bohater arabskich baśni, takich jak na przykład o księciu Husajnie i latającym dywanie. Ostatnie spojrzenie na stary meczet Kalan oraz medresy Mir Arab. Do zobaczenia w następnym odcinku o niezwykłym Uzbekistanie. Jeżeli podobał się Tobie film i uważasz, że jest to ciekawe to, co robimy, to zasubskrybuj nasz kanał, polajkuj i zostaw komentarz. To zachęci nas do zrealizowania kolejnego filmu z wyjątkowego Uzbekistanu. Do zobaczenia na szlakach podróżniczych. Zapraszamy też na nasze Instagramy. Linki do nich w opisie filmu.